Już! Co się mówi?
To jest ból.
Darz Bór! Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku z Pamiętnika Myśliwego. Wybraliśmy się dzisiaj z Hanusią w teren. A po co się wybraliśmy w teren?
Żeby słuchać oznak wiosny wielkanocnego zajączka.
Tak, będziemy szukać wiosny i wielkanocnego zajączka. Dzisiaj jest Wielka Sobota, sobota świąteczna, wielkanocna. Gdzie byliśmy przed chwilą? Z koszyczkiem? W kościele święcić, tak?
Tak, w kościele święcić.
<laughs> Tak, byliśmy w kościele ze święconką. A teraz przyjechaliśmy trochę podychać świeżym powietrzem, trochę poszukać wiosny, trochę zajączka. A jak złapiemy zajączka, to co z nim zrobimy?
Do koszyka.
Do koszyka schowamy. Dobra, poszukamy. Mamy w planach może jeszcze rozejrzeć się za jakąś sarenką. Może jakiś koziołek nam wyskoczy.
Tak.
Pokaż, co masz widzom w ręku. Lornetkę będziesz wypatrywać?
Widzę widzów.
<laughs> Widzisz widzów? No to super. To my kamerę w dłoń.
Nadal ich widzę.
Nadal widzisz? Lornetka w rękę i ruszamy w teren. Darz Bór!
To jest ból.
Co tam, Hanusiu? Coś już wypatrzyłaś?
Nie, nie.
Jeszcze nie.
Widzę tylko pola i drzewa.
Tylko pole i drzewa. To co, idziemy dalej, będziemy się skradać, co?
To więc kiedy widzę sarenka.
Słuchajcie, mieliśmy już iść. Zaraz ci pokażę, koteczku. Nie wiem, czy to nam kamera złapie. Bo sarenka jest, tylko weszła w wysokie trawy. I to tam blisko domów.
O, tylko ładnie. Dziecek. O, nie, muszę znaleźć jeszcze dalej. O, jeszcze weźmy dla mamy kwiatów.
Okej, dla mamy kwiatuszka weźmiemy.
Ale ty go zerwij.
Dobra.
Ja muszę świeżą trawę.
To jednego możemy mamie kwiatuszka, okej.
Okej. O, znaleźć
Dobra, a powiedz, kto lubi taką świeżą trawkę jeść?
salenki.
Sarenki? Mocno.
I nie dam rady.
O!
Ty spróbuj.
Dobra. Proszę. Będziemy trzymać sarenką. Chowaj do koszyczka. Jak spotkamy jakąś sarenkę, to ją poczęstujemy świeżą trawką, tak?
Tylko ty trzymaj.
Dobra, ja mogę trzymać. A ty wrzucaj trawkę.
Nie. Ja będę ją trzymać.
Okej.
Ale bagno.
Mhm. Trzeba uważać, żeby nie wpaść, tak?
A jak się wpadnie,
To będzie się całym mokrym. I, i brudnym trochę, co?
to ja nie chcę. Co? O, widzę naj, najświeżą trawę. Nie, ona jest... A ta jest już świeża. Najbardziej świeża.
Wiesz, co ja myślę, kotku?
Co?
Że za następnym rodziem będą czekały na nas te sarenki.
To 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 patrz, grzewka rozkwita.
Oznaki wiosny?
Oznaki wiosny.
Wow. <laughs>
Ale wypróbujmy już mój plan.
A jaki masz plan?
Połóżmy tą trawę przed sobą i schowajmy się. Wtedy sarenka tego zje, jak rozejrzy się.
Mhm.
Tylko jak wejść na drugą stronę.
Dobra. To zrobimy tak, jak mówisz. Słuchajcie, mamy pierwszą sarenkę na tle farmy fotowoltaicznej. Zaraz jeszcze spróbuję wam nagrać aparatem, przybliżyć i przede wszystkim Hance pokazać. Chodź, córeczko. Zaraz zobaczysz. Weszła w trawy. Spróbujemy ją podejść, dobra? No i patrzcie, co znaleźliśmy w terenie. <laughs> Ławeczka. Ej, fajna ławeczka. Siadamy. O, Mały odpoczynek? Jeszcze na pamiątkę? Jak myślisz, będą za następnym rogiem sarenki?
Chyba będę.
Okej.
Co to?
To może ja trochę niżej. Znaleźliśmy w terenie bardzo fajną ławeczkę. Co nie? Dobrą na odpoczynek?
Tak.
I to jest chyba dobry punkt obserwacyjny. Dookoła wszędzie mogą się czaić zwierzątka. Może będzie zajączek.
Tak, a czy możemy nie chodzić?
<laughs> Czy możemy nie chodzić? A co, nie lubisz chodzić?
Tak, bo mnie zaczynają boleć nogi za minutę.
Za minutę zaczynają boleć nogi. No ładnie, Hania. A wiesz, że tato chodzi sto razy więcej na polowaniu jak jest?
Tak?
No.
Ale on jest dorosły, a ja jestem mniejsza.
No właśnie, a Hania jest jeszcze mniejsza. Więc sobie troszkę odpoczniemy. A może do nas przyjdą sarenki.
Tak, to ja tak chcę.
To ty tak chcesz. Okej, dobra, ja też tak chcę. Więc my mały odpoczynek. A potem jeszcze, wiesz co? A potem jeszcze cię namówię na kolejne sarenki. Ale już widzę stąd, że są daleko w tle. Kolejne. Może nawet złapię kamerą.
A ja?
Prześwit.
Gdzie?
O tam. Siedzimy sobie z Hanią. Odpoczywamy na naszej ławeczce. Hania tu ma smakołyki zielone dla sarenek. Kamera odpoczywa. A co widzimy? Hen przed nami?
Salenka.
Sarenkę. I nawet Hania ją pięknie wypatrzyła. Zrobimy zooma.
Tata popilnuj trawy.
Okej. Tylko pomału.
I co? Nasza sarenka chyba się schowała znowu w trawy, co?
Co? Ale może przyjdzie o zapachu mojej trawy.
<laughs> Chcesz ją przywabić świeżą trawką? Pokażesz, jak się skradasz? Tak, już. Hania trenuje sztukę kamuflażu, a ja w tym czasie wypatrzyłem dwie kolejne sztuki. Niestety Haneczka tego nie zobaczy. Jeszcze nie w jej wieku i nie z jej możliwościami, ale przynajmniej wam pokażę dwie sztuki. Koza, koza i kozioł. Z prawej kozioł i to już widzę naprawdę ciekawe parostki. Leżą, wygrzewają się. Środek dnia. Wokół farma fotowoltaiczna. Wokół w oddali domy. Ale im to nie przeszkadza, wręcz przeciwnie.
Sztuka kamuflażu.
Sztuka kamuflażu.
Zobacz, jak mi ją dobrze idzie.
Bardzo dobrze ci idzie. W ogóle ciebie nie widać.
Tak. To mam ciepło. Widać, jakby to było drzewo.
Tak.
Tata, zrób zdjęcie i mi pokaż.
Okej, zrobię zdjęcie i ci pokażę. Pięknie, koteczku.
Okej, przybiegła kolejna sztuka. I jak dobrze widzę, to młody rogacz, który podniósł te dwie sztuki. I ten kozioł, szóstak regularny, no, naprawdę fajne geny przyszłościowe. I takie geny jak najbardziej pożądane w łowisku. O, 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 czekaj Hanusiu, zobacz, kolejna sztuka.
Tylko chowaj się. Tylko zawróć oblicze i zabierz kamerę.
Dobra, już.
Ukryj. Tata.
Hanusiu, a zobacz, a widzisz te odciski na ziemi? Tutaj, tutaj na przykład. A wiesz, czyje to są odciski? O, i tutaj zobacz, jak fajnie widać. Widzisz?
Tak.
Wiesz, czyje to odciski?
Salenki?
Tak! Brawo, kotku!
A nie da się ich zasypać?
Te ślady na ziemi pokazują nam, że tędy przechodziła właśnie sarenka, wiesz?
A jak jedno zasypiemy,
To nic się nie stanie.
to które zasypiemy?
Ale te ślady, to wiesz co? Ślady w terenie zwierzaków to jest tak jak na kartce napisać coś. Wszystko widać. I można czytać z ziemi właśnie. Co, gdzie, kiedy przeszło. Wiesz, co to są te bobki, Hanusiu?
A to?
Tak.
Co?
To jest kubka.
Pupka?
Kubka zwierzyny. Dokładnie. Tylko nie dotykaj.
Mhm.
<laughs>
A to?
A to nie, a to jest kamyczek akurat.
A to?
To też kamyczek. Ty lubisz zbierać kamyki, co? Dobra.
I nóżka nie wyjdzie.
Tak. Idziemy dalej. Znaleźliśmy z Hanią kolejną bytność saren. O tutaj, Haneczko, jak widzisz, masz troszkę rozgrzebaną ziemię i masz tutaj powycierane takie gałązki, bo tutaj rogacz, czyli kozioł, wyciera swoje parostki, czyli poroże. Bo teraz ma w takim meszku. A wiesz, jak ten meszek się nazywa? Scypuł.
Z typu.
Tak, teraz jest w scypule. I tutaj jak zaczyna go swędzić ten scypuł na wiosnę i wyciera się z niego, to właśnie o takie drzewka.
Tak.
Żeby mieć ładne, twarde, ciemne poroże.
Kolejne sztuci na horyzoncie. Trzy, cztery, które też wyszły się wygrzewać. Tutaj chyba na pierwszy rzut oka nie widzę kozła. Odległość tu jest grubo ponad czterysta metrów. Więc i ta stabilizacja obrazu, ten fokus trochę mi chodzi. Ale kolejny zwierz w terenie. Wiesz co, Hanusiu? To chyba dobry pomysł, jak już wracamy, żebyśmy znowu usiedli na naszej magicznej ławeczce i złożyli widzom świąteczne życzenia, co nie? Wróciliśmy z Haneczką do naszego punktu obserwacyjnego, na naszą do ławeczki.
Do ławeczki.
Jesteśmy już w drodze powrotnej tak naprawdę do domu, do auta. O, ten nasz wiatr nam trochę strącił nasze zwierzaki.
Hej, a jak, hej, a jak tam się robi coś?
Pokażę ci, bo już Hania sama nagrywała kamerą, prawda? <laughs> Tak. Ojej.
Ja cię o tym nagrywam.
Tym jeszcze ponagrywamy? No to ponagrywamy zaraz.
Ale ja będę trzymać.
Dobra.
Dawaj już.
Będziesz operatorem?
Tak, ale już.
No to zaraz jeszcze trochę tu nagramy i wtedy tym.
Mm.
Haneczko. Co chcemy wam powiedzieć? Przeszliśmy mniej więcej jedną czwartą tego, co zaplanowałem. Nie wziąłem pod uwagę, że Hani mogą boleć nogi przy takim terenie.
Ale to nic. Trochę jednak zwierzaków widzieliśmy, co? Były sarenki.
A ja znalazłam tak bardzo, bardzo daleko małego zajączka.
I Hania zobaczyła bardzo, bardzo daleko małego zajączka. To zajączek wielkanocny był?
Tak.
Zajączek wielkanocny. Czyli święta będą udane.
Tak.
Nawet bardzo. Z tej też okazji chcemy Wam życzyć
I panią wiosnę.
i panią wiosnę widziałaś, tak. Wesołych rodzinnych świąt e, Wielkiej Nocy w rodzinnej atmosferze, spokoju, szczęścia, zdrowia przede wszystkim, byście się cieszyli tymczasem. A z racji też tego, że ten odcinek wyemitujemy, jak dobrze myślę i liczę, e, pojutrze, czyli pierwszego kwietnia, już w nowym sezonie, <laughs> twój miecz, już w nowym sezonie, to przy okazji nowego sezonu chcę Wam życzyć samych niezapomnianych chwil w łowisku, niezapomnianych przeżyć, e, wymarzonych przygód, wymarzonych trofeów, e, a wymarzone to nie tylko rekordowe, ale te piękne mełkusy, to piękna, duża wataha spotkanych dzików, to przygoda, która nie zawsze musi zakończyć się strzałem, a pięknym wspomnieniem.
Ahoj!
To są niezapomniane chwile i tego Wam wszystkim życzę. Opatrzności świętego Huberta, bezpiecznych polowań. Tyle samo wyślę powrotów, jak to się mówi, tak?
Tak.
E, jeżeli chodzi o nowy sezon, będzie trochę ciekawostek, będzie trochę rzeczy, które chcę też wprowadzić na kanał. <laughs> Będzie więcej polowań z Hanią? Spróbujemy? Spróbujemy.
Hej, a co to jest za szkło zielone?
No ktoś tu tak zniszczył, widzisz? Jakiś rozbójnik i wandal zamiast wyrzucić do kosza, to pobił tutaj butelkę. Bardzo brzydko, co?
Tak.
Tak nie można robić, pamiętaj. W nowym sezonie jest pomysł na taką oddzielną sferę odcinków. Zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Gdzie to nie ja będę grał pierwsze skrzypce. Eee, a to będzie taki trochę autorski pomysł kolegi. Kogo to na razie nie zdradzam. Zobaczymy, jak to się uda. Będą oczywiście polowania, będzie testowanie sprzętu.
Ahoj!
<laughs> Tego mniejszego, tego większego. Przedsmak to macie na przykład na mnie. Tutaj trochę nowych ciuchów, które mi się spodobały internetowo i kupiłem. Będę je testował, będę sprawdzał. Mam też na przykład... Poczekaj, Haniu.
Ej.
Mam też na przykład taki kieszonkowy dalmierz, który już dzisiaj też sprawdzałem, a jeszcze bliżej rogaczy sprawdzę, powiem, jak działa, czy jest warte swoich pieniędzy, czy nie jest to warte. To jest mocna budżetówka, tak to nazwijmy. <laughs> Będą też grube sprzęty, grube testy.
Będą oczywiście polowania domowe, wyjazdowe. <laughs> W planach jest też może na stałe, mniej lub bardziej nowe łowisko. Zobaczymy. Ale to wszystko pod warunkiem, że twoje zdrowie będzie grało, tak? Bo ostatnimi czasy na pewno też zobaczyliście, że było troszkę mniej materiałów, było troszkę mniej publikacji,
Bo ja zachorowałam.
bo Hania niestety trochę chorowała. I nie w głowie mi było wtedy wyjazdy w teren, nie w głowie mi były wtedy nagrania. E, ale miejmy nadzieję, że nasza sytuacja się unormuje i czy sam, czy tym bardziej z Hanią będę mógł się dzielić z wami nowymi nagraniami.
Tak.
Haneczko, parę słów do widzów?
Tak, tak.
Pozdrawiasz? Pozdrawiamy, tak?
Darz Bór!
I Darz Bór, widzimy się.
Ja chcę stanąć na tej ławce.
Dobra, to stawaj. Będę cię trzymał, ale może nie będziemy cię widzieć wtedy. Widzisz, nie ma twojej głowy. Kucnij trochę chociaż. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O tak. Widzimy się w następnym odcinku z Pamiętnika Myśliwego.
Żywego.
A tymczasem Darz Bór!
Ból! Świątecznego Darz Bór!
Świątecznego Darz Bór!